Cześć! Dzisiaj mam jakiś pechowy dzień, bo nie umiem się pomalować. Rzęsy sobie posklejałam, zrobiłam jakąś plamę z tuszu tutaj. Później sobie z bronzera też plamy na twarzy porobiłam, z podkładu plamy. Także w ogóle jakaś jedna wielka klapa. No ale w końcu udało mi się pomalować i jestem tutaj z Wami. Dzisiaj opowiem Wam o mojej historii z makijażem. Jakoś tak pierwsze kosmetyki do makijażu chyba kupiłam w gimnazjum. Wtedy, z tego co pamiętam, no najczęściej właśnie używałam jakieś takie błyszczyki naturalne do ust. Podkład bardzo, bardzo sporadycznie, zazwyczaj jak były zdjęcia klasowe, to wtedy się troszkę pomalowałam. No i tusz do rzęs, ale tusz do rzęs chyba tak pod koniec gimnazjum. Wtedy kupowałam kosmetyki głównie z Oriflame, bo to było u nas w klasie takie popularne, ogólnie w szkole dziewczyny się tym zajmowały, katalogi roznosiły, no i zawsze się coś tam kupiło, więc zaczęłam właśnie od takich błyszczyków, od tuszu do rzęs i pamiętam, miałam chyba w trzeciej klasie gimnazjum pierwszą swoją taką pomadkę do ust z Oriflame i był to taki mocno, mocno intensywny róż perłowy, no bardzo ładny, ale jednak jak się cała tak nie malowałam, to troszkę to <laughs> musiało wyglądać dziwnie. Tak sobie myślę po latach. Trochę bardziej zaczęłam się malować w liceum, wtedy już na co dzień był podkład jakiś tam drogeryjny z Lirene. Do tego puder, bo miałam no problemy z cerą, z trądzikiem, więc musiałam to jakoś tam w jakimś stopniu zamaskować. Tusz do rzęs, ale tylko zawsze na górne rzęsy i czasami biała kredka na linii wodnej, żeby troszkę rozświetlić te oczy. Pierwszy taki dość pełny zestaw kosmetyków Kupiłam dopiero w trzeciej klasie liceum na swoją studniówkę. Postanowiłam, że się sama pomaluję. Kupiłam sobie wtedy perłowy biały cień, tusz do rzęs wodoodporny, no i cały taki zestaw kosmetyków, róż też jakiś, już nawet nie pamiętam jakiej firmy. Wszystko w jakiejś takiej hurtowni kosmetycznej. Bardziej tak wizażem zaczęłam się interesować dopiero na studiach. Studiowałam kosmetologię, także nie pamiętam, chyba na pierwszym roku się tym zainteresowałam. Mieliśmy na zajęciach troszeczkę właśnie takiego wizażu, tam mogłam sobie wypróbować już co nieco jakichś takich kosmetyków, troszkę innych, zdobyć szersze takie jakieś pojęcie o tych kosmetykach, o pędzlach. No i w tym czasie właśnie stwierdziłam, że sobie zainwestuję troszkę uzbierałam pieniędzy, zainwestuję w takie kosmetyki dla siebie. Chciałam bardzo mieć paletę, właśnie wtedy były popularne te palety z 180 albo 120 kolorów w jednym. No i jakiś zestaw pędzli, bo szczerze powiem, na początku pierwszym moim pędzlem był jakiś taki pędzel, nawet już nie pamiętam skąd go mam, chyba skąd go miałam. Taki szorstki jak miotła pędzel do pudru. Później kupiłam sobie pędzel w Rossmannie, taki do różu. One też były dość szorstkie. Tutaj jeszcze go nawet mam. Natomiast przez długi czas mi się nawet sprawdzał. On miał trochę, teraz się zrobił szary, wcześniej miał inny kolor, był czarny. W ten barwnik się po prostu sprał. Niby jest z naturalnego włosia, natomiast no nie oszukujmy się, na pewno tu jest bardzo dużo syntetycznego i to nie takiego super mięciutkiego, tylko właśnie gorszej jakości syntetycznego. Także to był mój pierwszy pędzel do różu. No i do cieni mój pierwszy pędzel też był z Rossmanna, taki, na pewno go znacie, taki przezroczysty, języczkowy, dość gruby. Tak stwierdzam, że on jest na tyle gruby, że można nim nawet wykonać cieniowanie. I jak już mam teraz, po latach zdobyłam trochę doświadczenia, to na pewno bym <laughs> nim mogła wykonać taki pełny makijaż. Natomiast na tamten czas to był tylko, służył mi do nakładania cienia na całą powiekę. No i w sumie nawet się sprawdzał.
Skoro już jesteśmy przy pędzlach, to opowiem o moim pierwszym zestawie pędzli, jaki kupiłam. Kupiłam te pędzle na Allegro, już nie pamiętam za ile, ale mniej niż za 100 zł, chyba 80 czy 90 zł było z przesyłką. Był to cały taki zestaw, już nie pamiętam ilu pędzli. Były pędzle do twarzy, pędzle do oczu i w takim czarnym etui. To etui mi zostało do dziś. Korzystam z niego, natomiast pędzle do twarzy, może pokażę, jak to wyglądało, <laughs> były takie wielkie szczoty, szorstkie, sztywne, włosie sztywne, tak jak miotła, naprawdę. I nikomu bym nie życzyła w ogóle miziać się tym po twarzy, bo sobie można zrobić <laughs> chyba krzywdę, podrapać tą twarz. No straszne, żadna przyjemność malować się takimi pędzlami. Także ja nimi się praktycznie nie malowałam, od razu prawie je wyrzuciłam. Tym pędzlem do różu, do pudru, prawda, do różu i pudru się troszkę przez pewien okres męczyłam, natomiast od razu wtedy sobie kupiłam pędzel do pudru z Inglota. No i w sumie został mi do dziś, już nie jest taki piękny jak kiedyś, no ale jednak do dziś jeszcze go używam, także w ogóle kupienie tego pędzla z Inglota to było później w odczuciu niebo a ziemia. Z tego zestawu te pędzle do oczu były całkiem niezłe. Nawet miękkie były i chyba z włosia, znaczy na pewno z włosia naturalnego. Mam je do dziś i bardzo długo je używałam. Kształty były właśnie no, takie już fajne, że można było używać i taka kuleczka jest do rozcierania, i płaskie języczki, i do nakładania pomadki, i takie skośne, i taka kuleczka skośna, bardzo fajna właśnie do załamania powieki, także ja z tych pędzli bardzo długo korzystałam i także do malowania innych osób, ale o tym za chwilkę powiem. No niestety jakością te pędzle są kiepskie, bo schówki troszkę się ruszają, oczywiście już podpryskiwały mi te lakier się bardzo strasznie tutaj złuszczył.
No ale korzystałam z nich do dzisiaj jeszcze czasami z niektórych korzystam. Także no nie taki najgorszy był ten zakup, a na pewno dla kogoś początkującego, kto się w ogóle zaczynał poznawać te rodzaje pędzli, do czego w ogóle co się przyda, do czego co służy, czym lepiej co wykonać, to myślę, że to bardzo fajny zakup. Wtedy nie było takiego dużego wyboru. Nie było tych pędzli Hakuro, było chyba Maestro. Ja też jeszcze nie byłam taka w temacie, w tych pędzlach. No i wydawało mi się, że są strasznie drogie te pędzle, może nawet były, nie wiem, nie pamiętam. Teraz wydaje mi się, że jeśli ktoś zaczyna swoją przygodę z makijażem, to dobrze jest kupić sobie, zainwestować w takie pędzle, które posłużą na troszkę dłużej, a są naprawdę dobre jakościowo. Czy to Hakuro, czy nawet Maestro, troszkę droższe już Zoeva, bardzo fajne pędzle, mięciutkie. Natomiast ja wszystkim zawsze będę polecać Hakuro, kupić sobie kilka podstawowych pędzli, czy to do pudru, do różu, jakiś taki do blendowania do cienia, do nakładania cienia, do eyelinera i takie podstawowe pędzle, z których będziemy korzystać, z których będziemy zadowoleni, a nie że będą nam leżeć albo w ogóle kupimy i się okaże jakaś szorstka miotła, tak jak w moim przypadku. No i lepiej zawsze jednak zainwestować w te pędzle, z których w 100% będziemy zadowoleni. Jeszcze takim pierwszym moim pędzlem do podkładu był pędzel z EcoTools, ten języczkowy. Dzisiaj praktycznie już go nie używam, raczej do nakładania maseczek, ewentualnie do nakładania rozświetlacza może się nadać, natomiast ja tego w ten sposób już nie używam, zapomniałam o tym pędzlu, leży schowany w pudełku z innymi pędzlami, które rzadziej używam. Natomiast no wiadomo, musiałam zacząć od jakiegoś pędzla do podkładu, żeby się w ogóle przyzwyczaić, bo na początku wiadomo, tak jak każdy nakładałam podkład tylko palcami i uważałam, że to jest jedyna w ogóle właściwa, poprawna metoda i nie znałam innych metod. Dopiero po jakimś czasie się dowiedziałam, że można nakładać to pędzlem. Razem z pędzlami kupiłam sobie wtedy właśnie paletę. Jest to taka paleta, mam ją do dziś, właściwie tak tylko z sentymentu ją trzymam. Mi się w ogóle urwała ta klapka. Jest to paleta taka dwupoziomowa, 120 cieni.
Tu są cienie takie fiolety, bardziej chłodne odcienie brązy. Tutaj są turkusy, zielenie i pomarańcze. No i co sądzę o tej palecie? Na tamten czas, kiedy się uczyłam w ogóle kolorów, uczyłam się łączenia kolorów ze sobą, co ze sobą pasuje, co pasuje do mojego oka, dla mojej tęczówki. No ta paleta była w porządku, ona nie kosztowała, ona kosztowała wtedy chyba też koło 80 zł. Te palety były takie dość rozchwytywane w internecie, natomiast w tej chwili, nie oszukujmy się, te palety to są takie chińskie cienie, które w tej chwili na Allegro są chyba po 30 zł. Także taka wartość tej palety faktycznie jest, a nie 80 zł, tak jak wtedy kosztowały. Natomiast wtedy była bardzo przydatna ta paleta, bo się uczyłam ogólnie pracy na cieniach. Bardzo dużo tutaj jest kolorów za tą cenę, no i no, też wiedziałam już od razu, jakie cienie będę musiała sobie dokupić. Wiedziałam, że tu jest za mało brązów, że za mało matowych brązów jest, jakich odcieni mi brakuje. Wiedziałam, że nauczyłam się, że właśnie takie kremowe rozświetlacze są świetne, nie jakiś tam biały, tylko właśnie kremowy. No i teraz troszkę o jakości tej palety. Plastik jest kiepski, wiadomo, urwała się klapka. Cienie ogólnie są bardzo kiepskiej jakości. Niektóre, no one są w zależności od rodzaju, bo to jest bardzo dużo rodzajów, są matowe, są bardziej satynowe, są perłowe, są takie metaliczne, metaliczno-brokatowe i są różnej właśnie konsystencji. Niektóre są nawet całkiem w porządku, natomiast niektóre miałam wrażenie, że od razu znikały na powiece, z powieki przy rozcieraniu, blendowaniu, nakładaniu. Miałam trochę wrażenie, że zachowują się, że to bardziej jest kreda, a nie cień. Chociaż niektóre są całkiem, nie wiem czy zobaczcie, niektóre są całkiem nieźle napigmentowane, natomiast co innego na palcu, a co innego na oku.
No ale z kolorów wszystkich może nie korzystałam, natomiast właśnie mówię, nauczyłam się tutaj mieszać ze sobą te kolory, odcienie. Te metaliczne całkiem nieźle są napigmentowane i gdyby je nałożyć na jakąś bazę porządną, to myślę, że nawet by się spisały. Natomiast no dość sporo się osypują właśnie te cienie. No i są niestety bardzo kiepsko zmielone. Czasami robią się takie grudki, nie wiem, czy zobaczycie. Są takie grudki bardziej grubo zmielone i no to nie jest fajne. No ale ten różowy na przykład w ogóle bardzo fajnie napigmentowany też. Także no na pewno fajna jest paleta na sam początek, że tak może nie żeby malować kogoś, ale dla siebie, żeby się nauczyć w ogóle tych kolorów. Żeby nie bać się kolorów. No i na początku ja malowałam siebie, robiłam takie już bardziej wymyślne makijaże, uczyłam się bardziej wymyślnych makijaży. No i tak jakoś w tym czasie, jak już troszkę się oswoiłam z cieniami, pomału zaczęłam uzupełniać swój kuferek. To już było pod koniec właśnie na trzecim roku studiów. Zaczęłam uzupełniać swój kuferek nowymi kosmetykami, coraz więcej czytać o nich. Zawsze kupowałam kosmetyki, o których wcześniej czytałam w internecie, o których czytałam pozytywne komentarze. No i zaczęłam no co, testować nowe produkty, uzupełniać właśnie pędzle, wymieniać pędzle na Hakuro. I w tym czasie też zaczęłam malować innych ludzi do sesji zdjęciowych, czasami tak, nie wiem, w rodzinie kogoś, kuzynkę czy kogoś na jakieś takie okazje. No i się tak jakoś się zaczęło to wszystko dziać. Dzisiaj no, dalej pragnę się rozwijać, cały czas oglądam jakieś nowe filmy, oglądam nowe tutoriale, uczę się czegoś nowego, podpatruję od największych guru, nie tylko w Polsce, ale też za granicą. No i cały czas właśnie pragnę się rozwijać, właśnie pod kątem takiego też makijażu bardziej jeszcze zaawansowanego. Także to jest wciąż niekończąca się historia. Mam nadzieję, że spodobała się Wam moja historia makijażowa. Chętnie bym posłuchała o Waszych historiach, jakie były Wasze pierwsze pędzle, jakieś wpadki makijażowe. Możecie pisać o tym w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam. Jeśli podobał się Wam mój film, to kciuk w górę. A ja już się z Wami żegnam i do następnego razu.